Przysłałem edytowane filmy na KineMaster i coraz będzie. Przyszły ten nowy film, ale co to mam? Tak. Dobrze. Dalej. Dalej. Teraz wpisujemy nowe zdjęcie profilowe. Michał Nowak, październik 2022. Nowe zdjęcie profilowe. Dwukropek. Tam na literę B. Potrzebujemy liście. Ach, dobra. Michał Nowak. Październik 2022. Tak? Dobrze. Film Shorts, ale coraz niedługo przyjdzie sezon jesienny w południe dni. Coraz jesienią, ale dlatego coraz niedługo, coraz bliżej. Okej, czekamy na sobie, tak, zobaczymy nowy film. I dlatego coraz nie bliżej. Aż 308 filmów. Och, dobrze. Edytujemy, ale cóż edytować? Dodam jeszcze do lokacji, ale no chyba nie ma lokacji. Jeśli mamy wybiera odbiorców, nie wcale dla dzieci, to w wieku 18 lat. Dobra, tutaj taki, nie by to dał taki. Publiczny, zaplanować. Zaplanujemy już w poniedziałek 26 września, godzina 18:30. Dobra. Czasu lokalnego. Dobra. No dobrze. Co chcemy zaplanować, aby... Okej, dobra. Zapisujemy tylko do 26 września o godzinie 18:30. Dzisiejszy ten nowy film, ale to zrobić. Także mam ty już dalej. Trzeba dodać publiczny, zaplanujemy premierę 26 września, godzina 18:30. Dobra. Dobra. Wpisujemy nowy baner. Nowy baner.
Michał Nowak. Październik 2022. Dobrze. Okej, jest edytowana. Dalej, jeśli nowy film i coraz tak. Edytujemy. Tak. Oblikować. Tu. A, dobra. Teraz przyjdzie. Coraz w popołudniowym. No dobra, to chyba film już przesłać, aby coraz. Tak, udało się. Tyle mamy jeszcze zobaczyć. Jeszcze premierę za 4 doby, ale no już chyba za 4 doby. Co to mamy żeby edytować? Chyba potrzebuję do edytowania, ale ostawów oblikować. Prywatny, publiczny, tylko każdego dnia. Ale dlatego coraz już, tak, tyle. 24, 22 września, a w poniedziałek 26 września o godzinie o 13:30. O 13:30. Dobrze. Zapiszemy zapilnować. Dobra. Chyba tak. Publiczny zaplanujemy. 23 września to chyba nie. Okej. I już są edytowane. Jeśli coraz edytować, subskrybujecie Michał Nowaka. Jeśli 2022. Pam.